No więc dzień dobry, z tej strony Lurii i w dzisiejszym odcinku porównamy sobie dwie myszki od Roccata, a dokładnie wersję Roccat Kain 100 oraz Roccat Kain 120. Ale zanim zaczniemy, chciałabym Was jeszcze poprosić, żebyście zostawili suba, bo mega mnie to motywuje do dalszego nagrywania, a no 70% oglądających nie zostawia suba. Trochę wstyd, no co więcej mówić. A teraz zapraszam Was do sedna odcinka. Zacznijmy sobie od faktu, że te myszki są dosłownie prawie identyczne, ale model 120 ma kilka ulepszeń. Jak sobie widać, 120 ma teksturę jakby całą gładką, plus oprócz świecącego scrolla ma również świecące logo. A jeśli chodzi o wymiary, to tutaj wstawiam dokładną tabelkę. Przejdźmy teraz do najistotniejszej części przy wyborze myszki, czyli podzespołów. W obu myszkach switche to Omrony, które są jednymi z lepszych na rynku. Mają one 50 milionów kliknięć. Największa różnica w tych myszkach to sensor. Roccat Kain 100 używa sensora PMW 3331 z maksymalną ilością 8,5 tysiąca dpi, a w Roccacie Kain 120 sensor to Owl-A, który może osiągać 16 tysięcy dpi. No i dochodząc do konkluzji, niby Roccat Kain 120 jest lepszy, ale moim zdaniem jest trochę przeceniony. Różnica cenowa między tymi myszkami to około 80 zł, więc no sami zdecydujcie, czy warto wydać tyle na myszkę. To tyle z mojej strony, dziękuję bardzo za oglądanie i adios!